Sekstyl retrogradującej Wenus w Baranie do Plutona w Wodniku będzie miał miejsce dwudziestego pierwszego marca o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć. Stopniowo zrozumiemy, że coś trzeba zmienić w naszych relacjach, finansach czy w postrzeganiu siebie, by odzyskać autentyczność. Zauważymy, że nasze uczucia, pragnienia i potrzeby ewaluowały i że teraz jesteśmy gotowi działać zgodnie z nową wersją siebie i zgodnie z tym, czego teraz akurat chcemy. To także moment odzyskiwania siły w związkach dla tych, którzy byli zależni od cudzych opinii czy emocji. Teraz bardziej świadomie wybiorą, z kim chcą być i dlaczego. W sferze finansowej to czas dość odważnych, ale strategicznych ruchów, szczególnie dotyczących inwestycji długofalowych czy niezależności materialnej. Niektórzy dostrzegą nowe sposoby wykorzystania tego, co mają, a inni zyskają kontrolę nad finansami, które wcześniej wydawały się poza ich zasięgiem. W horoskopie urodzeniowym sekstyl Wenus do Plutona, już wtedy wszystko jedno w jakich znakach, daje naturalną zdolność do głębokich, transformujących relacji, w których emocje i namiętność idą w parze ze stabilnością. Takie osoby przyciągają magnetyczne, intensywne doświadczenia, szczególnie uczuciowe, ale potrafią nimi mądrze zarządzać. Ich podejście do miłości i finansów łączy subtelny wpływ i determinację, dzięki czemu są zdolne do wielokrotnego odradzania się po kryzysach. Czy to Twój aspekt urodzeniowy? Obejrzyj połączony film i przekonaj się.